Proste zdanie. Rozwinięte zdanie. Pytające zdanie. Oznajmujące zdanie. Urwane zdanie. Dokończone zdanie. Narzucone zdanie. Swoje zdanie. Jedno zdanie. Kilka zdań. Wymiana zdań. Różnica zdań. Trzeba poznać różne zdania, aby wyrobić sobie własne. Dziennik. Warto mieć własne zdanie.
Jako przewodnik finansowy powiem, że spokojny sen nie zależy od ilości pieniędzy, ale od tego, gdzie są ulokowane. Hm, to nie jest najlepsze miejsce. Podobnie jest z lokatą. Najlepsze miejsce to nowe konto oszczędnościowe Citibank. Najwyżej oprocentowane, nawet cztery i pół procent. Pieniądze zarabiają i w każdej chwili są pod ręką. To nie sen. Już teraz załóż konto. Przyjdź do oddziału lub zadzwoń.
Nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Przynieś rachunek telefoniczny, a na pewno dostaniesz lepszą ofertę. Najnowocześniejsze telefony od złotówki. Sprawdź sam. Era Biznes. Możesz więcej.
Zmieścisz się? Zastosuj metodę Waza. Możesz stracić tylko na wadze. Zmień dietę na dobre.
Wielki mistrzu, w końcu się znaleźliśmy. Przybywamy tu z bardzo daleka prosić się o energię dla naszych umysłów i, i ciał.
Energię ode mnie? I po to przebyliście taki szmat drogi?
Tak, wielki mistrzu, naucz nas sztuki medytacji i latania.
Jak to? Czy u was nie ma Red Bulla? To on dodaje skrzydeł. Następny proszę.
Nie dostał łapówki i uśmiercił pacjenta. Twierdzi prokuratura.
W związku z tym został postawiony zarzut z artykułu sto czterdzieści osiem kodeksu karnego.
Pewni pacjenci stali się zbędnym towarem zajmującym łóżka szpitalne.
Jeśli jakiś kretyn w telewizji mówi, że odłączyłem pompę na polecenie jakiegoś doktora Mengele, to w jakim świetle nas to stawia?
Co naprawdę wydarzyło się w szpitalu M S W I A? Superwizjer. Zaraz po Kubie Wojewódzkim.